Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, opis patcha. Kto był na transmisjach, ten wie, kto nie był, no to niestety dużo stracił, bo omawialiśmy, słuchajcie, calutką aktualizację wraz z wami, widzami. Także moi drodzy, przypominam, że możecie już wspierać mój kanał. Jeszcze są 4 skinki, kto pierwszy, ten lepszy. Przypominam, plansza Halloween, fajna, podoba mi się, do Runeterry. Będzie na początku przyszłego miesiąca, jeżeli oczywiście wygracie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o opis patcha, dużo wzmocnień, osłabienia. Dla mnie niektóre są niezrozumiałe, także przejdźmy do tematu. Przypominam, patch pojawia się dzisiaj o godzinie mniej więcej do godziny 20 powinien już być. Jak widzicie, zmiana wchodzi dzisiaj, 11 października. Balon życzliwy, czego się spodziewaliśmy, oczywiście musiał dostać nerfa. Ja ubolewam nad tym nerfem, bo ja nie uważam, żeby ten deck był rewelacyjny. Uważam, że dzięki temu, że pojawił się balon, ludzie też zaczęli grać kartami astralnymi, bo tam jest taka bardzo zabawna karta, która pozwala wam wyczyścić cały stół, jeżeli jednostki mają 3 siły lub mniej. Jak się domyślacie, ja potrafiłem 3 razy chyba nawet z rzędu zagrać właśnie ogromem na astralny. Także nie rozumiem za bardzo, dlaczego jest ten nerf, tak, bo było dużo możliwości skontrowania tej karty. Statystyki 4-4. Jak widzicie, od teraz niestety ta karta wzmacnia tylko inne jednostki. Siebie niestety już nie. Także nie jestem fanem. Epickie ustrojstwo dostaje nerfa. Tutaj rozumiem tego nerfa, bo był taki deck z Jace'em, no i ta karta pojawiała się w trzeciej rundzie, statystyki 6-6 i okazywało się, że nie za bardzo można było ją pokonać. Tak? A dodatkowo, słuchajcie, była całkiem przydatna ze względu na to, że to wciąż maszyna. Maszyna, czyli dostajemy buffy. No i a propos tych buffów jesteśmy, czy to jest ok? Rozumiem, chociaż szału nie ma, tak? Tutaj jeszcze jestem w stanie to zrozumieć. Tutaj mam duży ból do deweloperów. Słuchajcie, no i teraz kolejny nerf. Nie wiem, czy wiecie, ta karta kiedyś miała szybki atak. Ta karta teraz szybkiego ataku nie ma, a na domiar złego już nie daje buffa wszystkim maszynom. Maszynom buffa pod względem zdrowia. Kolejny bardzo duży nerf. Ja tego nerfa też nie rozumiem. Właśnie chodziło o to, cały taki zamysł wokół maszyn polegał na tym, że Heimer, jak już stworzy te swoje śmieszne maszyny, to one prawie wszystkie mają bardzo mało punktów zdrowia, więc ta maszyna, jeżeli uda wam się ją rzucić na stół, jeżeli uda wam się przedtem zagrać szóstkę, no to wtedy wszystko ładnie działa. Od teraz dostajecie tak naprawdę tylko atak. Kolejna dla mnie zmiana taka, być może na wyższym szczeblu, tak, ja nie jestem graczem esportowym, ja nie jestem graczem stopki mastera, ja jestem bardziej graczem już chyba niedzielnym, ale uważam, że no, paskudna zmiana, tak? Chodziło właśnie o to, żeby te maszynki miały trochę więcej. Oczywiście dla przeciwników jest to świetna sytuacja, bo będziecie mogli kontrować. Uważam, że tutaj może być też ukłon w stronę nowej nowej lokacji, która podnosi punkty zdrowia do punktów siły, nie? Więc może coś takiego. Od teraz, słuchajcie, Zwodnicza Kobra nie działa na karty, które przywołujemy, tylko działa i wyłącznie na zagranie. Także ogromny nerf. Chodzi tutaj o te chore kombinacje, jakie się pojawiały, więc to jest próba rozwiązania problemu, chociaż ja fanem nie jestem, bo to po prostu psuje taką frajdę z grania tej karty. <coughs> Przepraszam. Także moi drodzy, kolejna dla mnie taka zmiana, która psuje grę. Wydaje mi się, że można było to rozegrać po prostu lepiej. Ogólnie wam nie powiedziałem, tak, bo od razu przyszedłem do tematu. Uważam, że to jest jedna z najsłabszych aktualizacji ostatnich miesięcy. To akurat jest jak najbardziej dobry nerfik, bo tym razem pokażę będąc bohaterem kartę z ręki. Tym razem mamy wybór jednego z dwóch i to jest fajne, bo przynajmniej przeciwnik nie wie do końca, co my mamy, bo uwierzcie mi, gdy graliście Szwindel i mieliście mało kart, to przeciwnik już praktycznie wiedział, co wy macie. A co to znaczy? To znaczy, że przewidzi każde wasze zagranie. Wyobraźcie sobie to tak, jakbyście mieli grać na odkrytych kartach, że wszystko widzicie. No bez sensu, prawda? Smykałka otrzymuje też ogromnego nerfa, tym razem będzie kosztować znacznie więcej, a przypominam, że bardzo dużo kart ostatnio straciło dostrojenie ze strojeniem, bo przecież pojawiła się Janina, więc trzeba było jakoś znerfić, słuchajcie. Stare karty, bo pojawia się nowa karta. No po prostu nie rozumiem, nie podoba mi się to, a przy okazji Samiry, no to wiecie, że ten czempion obrywa już od wielu, wielu tygodni, słuchajcie, uderzana jest ta bohaterka, bo okazuje się, że jest po prostu zbyt mocna. Co mnie bardzo bawi, bo ja pamiętam, że kiedy ona się pojawiła i nagrywałem reakcję, ludzie mówili, ale jak to nie da rady tego zagrać, przecież to ma oczywiście 2 punkty zdrowia, Mystic, w ogóle wszystko. No a zobaczcie, od dawna trzyma się w topce, potrafiły być bardzo fajne deki. Ostatnio był z Kasztanem, wcześniej był z Serafin, a jeszcze wcześniej był z Fizzem. Także zawsze jakieś te miejsce się dla niej znalazło, aczkolwiek to już jest ogromny nerf. Co ciekawe, nie uderzyli w skupienie. Wielu graczy, uważam, mówiło, żeby się skupić właśnie na skupieniu, ale do dzisiaj tego nie zobaczyliśmy. Zobaczyliśmy za to coś zupełnie innego. Tu jeszcze drobna uwaga, troszeczkę taki kasztan style. Zauważcie, że brak zmniejszenia kosztu, ale teraz możemy ten koszt zmniejszyć. Podczas, zobaczcie, przywołania bądź uderzenia. Tutaj natomiast już koszt 2 punkciki, tak. Chociaż tyle na pocieszenie, żeby to przywrócić, chociaż no zawsze to spowalnia tempo, tak? Zawsze. Obserwacja wychodzi z głębin, by pokazać wysokie statystyki współczynnika zwycięstw, dlatego osłabiamy ją, ograniczając możliwości atakowania zaskoczenia, jakimi dysponuje Pyke.
Tak zwany cringe. Tak zwany cringe. Słuchajcie, jeżeli chodzi o talię związaną z lurkiem, to problemem nie jest Pyke. Nie jest Pyke problemem tego decku. Problemem jest to, jak czasami jest kilka razy Rek'Sai pod rząd. To jest problem. I oni tego problemu nie rozwiązali. Tutaj bardzo mi się podobał jeden komentarz na naszym Discordzie, który powiedział wprost: uderzyli w lurka od najsłabszej jego strony. I ja się z tym zgadzam, bo zagrałem może lurkiem kilkadziesiąt razy w mojej karierze i tylko dwa razy udało mi się awansować i wyczyścić cały stół. Kilkadziesiąt razy. A oni tutaj jeszcze raz, podkreślam, osłabiamy tutaj, widzicie, Pyke'a, ograniczając możliwość atakowania z zaskoczenia. Tragedia, naprawdę tragedia. Spodziewałem się, że tutaj będą nerfy tej karty. Nie wiem, czy to jest ok, czy nie jest ok, ale wydaje mi się, że ja bym tu mimo wszystko dał bardziej plus niż minus, chociaż dalej, jakby nie patrzeć, ten warunek jest spełniony, tak? Czyli dobieramy bardzo dużo kart w następnej rundzie. Powiedziałem wam tak, może to pamiętacie, może nie, może śledzicie mnie na bieżąco, może nie, więc jak króciutko wyjaśnię temacik. Kiedy ta karta się pojawiła i próbowałem ją uruchomić, ja mówiłem, cholera jasna, gdyby ta karta kosztowała 8, ona byłaby świetna, ona by wróciła, ludzie by nią grali. Ku zaskoczeniu wszystkich, karta wróciła do gry, faktycznie pojawiła się, fenomenalny deck, Gnar wrócił do gry, ogólnie Freljord zaczął sobie radzić bardzo dobrze. No i oczywiście co robi Riot? Przywracamy stare statystyki, które znów sprawią, że ta karta w mojej ocenie nie będzie już tak dobra, co za tym idzie, win ratio spadnie pewnie o kilka procent i ludzie po prostu mogą odrzucić ten deck. Przypominam, że Neeko, no nie oszukujmy się, łatwego życia, kariery, no to w tej grze nie ma. Więc Strażnik Plemion, moi drodzy, wraca do tych samych statystyk. Czy jestem fanem takiej zmiany? Absolutnie nie. Bo wracamy, słuchajcie, do tego samego. Nie podobają mi się takie zmiany. Dziki ogień jak najbardziej zasłużony. Podoba mi się, nie ma tutaj za dużo co mówić. Ten deck z kartami nieuchwytnymi, Anką i Zedem to po prostu były za mocne kombinacje. Samira też zresztą tam była. To było za mocny, zasłużony nerf. Aczkolwiek wiele osób mówi, że przez ten nerf, no to niestety ten deck stanie się niegrywalny. I co ciekawe, ta karta się stanie niegrywalna.
Wydaje mi się, że gdyby wprowadzić, uważałem, że jest lepsze ograniczenie. Na przykład, jeżeli zagrywasz tylko raz na rundę, no to już wyglądałoby o niebo lepiej, tak? Gdyby raz na rundę można było zagrać to zaklęcie. No ale niestety oni tego tak nie zrobili, postanowili pójść po najmniejszej linii oporu i słuchajcie, dać jeden punkcik więcej. Bardzo ciekawa zmiana, bo jak wiecie, Illaoi, czwarta runda, tak, rzucamy tę kartę w pierwszej, w drugiej pauzujemy i mamy punkty, w trzeciej rzucamy 3-3 i dajemy zmiażdżenie potencjalnie i w czwartej pojawia się Illaoi, to było jedno z najmocniejszych kombosów, które było zresztą bardzo często grane. Zasłużony nerfik, jedna macka mniej, Kres tę kartę zabija, bo pokczampowo. Spowalniamy karty nieuchwytne, zostawiamy natomiast, słuchajcie, dalej ten sam efekt. Zaboli, tak? Zaboli troszeczkę. Ja bym nie nazwał tutaj, chcemy go ciut osłabić, bo to nie jest ciut osłabienie. Wiele razy widzieliście na moim kanale, jak była sytuacja, czy to na transmisjach też, że mój przeciwnik miał jeden punkcik zdrowia. To jest bardzo częste w tej grze. Także to nie jest ciut. To nie jest ciut osłabienie, to jest po prostu osłabienie tej karty. Zasłużona, słuchajcie, tutaj zmiana, bo to tutaj kombosy z Nidalee i faktycznie krzaki przemiana to było za mocne. Także spowalniamy, jak najbardziej ok. Nic więcej do powiedzenia nie mam. Nowatorska jest bardzo ciekawa, bo zostawiamy dalej artyleryjski aspekt. Ok, w porządeczku i dajemy minus do ataku. Nie wiem, czy to jest zmiana najlepsza, jaka mogła być, ale rozumiem, w porządku. Fajnie, że nie będzie już tyle zadawać obrażeń, bo przypominam, ta karta też potrafi improwizować. Także ona tutaj czasami <laughs> robiła fenomenalne obrażenia w trzeciej rundzie. No i oczywiście to też jest osłabienie w prawdopodobnie wieczność, gdyby miało się znowu pojawić zaklęcie za dwa, tak? Pod zamiankę powolne z Zaun. Zwiastujący jastrząb od teraz może blokować nieuchwytne jednostki, bo Riot stwierdził, że te deki polegające na agro nieuchwytności, tak, są po prostu za mocne, więc zwiększamy szanse. Coś takiego już było w tej grze, ale widzieliśmy to przede wszystkim w Demacji, ale mi się ta zmiana bardzo podoba, chociaż jest to duży nerf. Także moi drodzy, jest to faktycznie duży nerf dla Teemo, dla Zoe. No bo słuchajcie, w pierwszej temp... Ja nie wyobrażam sobie, jak ludzie mogą już teraz grać Teemo, szczerze mówiąc. Bo to ja nie uważam, że gdyby tutaj mogę blokować nieuchwytnych stronników, problem był rozwiązany, tak? Więc czuję pewne zażenowanie, że ten Teemo jeszcze bardziej obrywa. Zoe jeszcze bardziej obrywa. No dlaczego?
Przecież ogólnie, zobaczcie, Teemo, tak naprawdę jedyny moment, w którym możecie grać Teemo i liczyć na to, że przeciwnik tego nie skontruje, to jest early game. A to jest kolejna gra, która we wczesnym etapie no jest koszmarem dla Teemo. Dla Zoe zresztą też. Chociaż nie ukrywam, że można próbować w drugiej rundzie jakieś mieć zaklęcie, żeby Teemo uratować. Ale Teemo, przypominam, ma do cholery jasnej uderzyć w Nexus. Także, no nie wiem, tak, to jest robienie, mam wrażenie, zmian po najmniejszej linii oporu. Gdyby tu byli stronnicy, ja bym pochwalił, a tak nie mogę. Dzieci lasu, zauważcie, że od teraz może to zaklęcie kosztować 2 i macie wybór. Ten wybór akurat bardzo mi się podoba i daje okejkę. Takie karty są jak najbardziej ok i uważam, że jeżeli będzie się pojawiać więcej takich kart, ale bez przesady, to będziemy szli bardzo dobrą stronę. Lord natomiast dotrzymuje konkretnego buffa i tutaj jest ukłon w stronę tytanów. Zauważcie, że gdy sojusznik przetrwa obrażenia, przyznaj mu 1 i 1. I tutaj fajnie dzięki temu te karty potrafią się wzmacniać. A jeżeli dostaniemy go na przykład zaklęcia chyba za 16 punktów z tytanów i mamy Woli Misia, który ma zmiażdżenie, ta karta będzie tutaj na wagę złota. Fenomenalna zmiana, jeżeli chodzi o Królewski Dwór. Z tego co pamiętam, tylko i wyłącznie dodano tutaj możliwość dobrania Jacka. I to jest zmiana piękna. Tu już wkraczamy powolutku w bardzo dobre zmiany. Tutaj, jak widzicie, postanowiono troszeczkę przerobić to combo. Combo, które jest cholernie trudne do zagrania. Po pierwsze, dlatego, że tworzymy oczywiście ulotne karty. Riot postanowił, że dalej trzeba będzie tak zrobić, no bo przecież skoro gramy monety, no to ulotność, tak, bo w przyszłości to wykorzystamy. Tej karcie nie pomoże to, że jest zuchwałość tutaj, a tej karcie nie pomoże jeden atak i zmiażdżenie, bo nie na tym opiera się problem tego combo. Już wam odpowiedziałem na pytanie, w czym tkwi ten problem. W zagraniu tego. Potrzebujecie mnóstwo monet. Przeciwnik nie może tego w teorii jakby w jakikolwiek skontrować. Ja tutaj się śmiałem, że przeciwnik najlepiej, żeby wyszedł z gry. Wtedy combo uda się może zagrać. Ale nie podoba mi się to. Naprawdę nie podoba mi się taki kierunek. Uważam, że nie w tym tkwi problem tego trio. Po prostu. Gniew Freljordu potrafi od teraz przy zagraniu nałożyć odmrożenie. To jest całkiem ok, fajna zmiana, jak najbardziej. Chociaż nie wiem, czy dalej będzie grana. Ja za bardzo nie rozumiem tutaj, bo Volibear zapewnia wsparcie jednostkom tytanicznym. Dlatego chcieliśmy wesprzeć kilku z jego tytanicznych znajomych.
To nie do końca prawda, bo pamiętajcie, zaraz to zobaczycie, że tutaj poleci też ostry nerf na to zaklęcie 16, ale to za chwilkę. Zauważcie, że już nie trzeba zużywać jednego punktu many zaklęć, aby przywołać. Dalej uważam, że problem nie tkwi w tym, że jest przywołanie many, tylko tkwi problem w tym, że ta karta jest dopiero w siódmej rundzie. Gdyby się coś takiego stało, żeby ta karta pojawiła się w szóstej rundzie, byłoby ciekawie. Byłoby ciekawie i ja bym to chętnie zobaczył, ale nie wiem, czy to nie byłoby za mocne. Koszt 2, 1, 3, tym razem koszt 2, 0, 3, ale dostajemy zestrojenie, dostrojenie. Pamiętajcie, że ta karta cały czas się wzmacnia, ano dlatego, że słuchajcie, za każdą odzyskaną manę przyznaje 1 do ataku, więc jak najbardziej zmiana ok, ja ją rozumiem, w porządku, chociaż nie wiem, czy ta karta będzie grana, no ale w niektórych dekach może być całkiem interesującą alternatywą. Fajnie, że tutaj staramy się coś zrobić z oświeceniem. Zauważcie, że teraz podczas 10 punktów zamiast tego leczymy 3 punkty i zadajemy obrażeń wszystkim wrogim jednostkom. Zobaczcie, że to już jest ciekawa zmiana, doprawdy, bo nie zadajemy obrażeń swoim jednostkom, tylko wrogim, ale dopiero na oświeceniu. Także bardzo ciekawe. Fajnie, że coś ruszają z tym, także fajnie. Od teraz, moi drodzy, wskrzeszamy oczywiście stronnika poległego, sojuszniczego oczywiście. Przyznajmy mu efemeryczność oraz postrach. Zauważcie, że efemeryczność, czego ja wcześniej faktycznie nie wychwyciłem, pozwala wam przywołać rekiny. Potencjalnie. Tego nie wychwyciłem, widziałem tylko postrach. I to jest ciekawe. Ja przyznam się szczerze, że ja wcześniej tego nie wychwyciłem. No i dajemy -1, także może wróci ta karta pod pewnymi tutaj warunkami, ale ciekawe, ciekawe doprawdy. I to jest pierwszy poważny nerf. Ja Riot naprawdę nie rozumiem. Ja czasem mam wrażenie, że wy sami sobie strzelacie w kolano, w przysłowiowe kolano, czy nawet stopę, a czasami nawet w głowę. D.Va pozostawała na drugim planie Piltover and Zaun, odkąd trafiła do gry, więc zapewniamy jej regularniejsze występy dzięki iście tytanicznemu wzmocnieniu. Ja tutaj podkreślę. D.Va pozostawała na drugim planie Piltover i Zaun. Podkreślają, że w tym konkretnie regionie ona sobie nie radziła, więc dzięki temu może skorzystałem na tym tytani. What a shit. W sensie to jest ogromny nerf dla zaklęcia za 16, bo ta karta, ta cholerna karta działa tylko przy zagraniu. Czyli dostajecie za darmo kartę 8-5 i ona nie ma nic więcej do cholery jasnej. Riot. FFS.
I wy mówicie, że zdajecie sobie sprawę z tego, że ona na drugim planie źle działa, spada, tak, że nie działa w Piltover, ale dzięki temu wzmocnieniu będzie dla tytanów idealna. Nie będzie. Także jestem zły, bo to nie jest przywołanie, to jest zagranie. Bardzo mi się podoba to, że moi inteligentni widzowie z transmisji zrozumieli, jaki jest problem dalej tej karty, jaki jest paradoks tej karty, bo ten buff do 3 punktów nie naprawia tej sytuacji. Nie chodzi o to, że jej bezpośredni wpływ na planszę jest zbyt słaby, bo za bardzo tą kartą i tak nie chcecie atakować, bo ona jest artylerią. Powiedzmy, że nie może blokować teraz jakieś jednostki, które mają 3 punkty zdrowia. Ten problem tej karty polega na tym, że chcecie jednocześnie w swojej talii mieć i zaklęcia, i jednostki. I to bardzo często wyklucza siebie nawzajem, bo kiedy macie jednostki, nie możecie wykorzystać buffów, które dają zaklęcia. Jeżeli macie same zaklęcia w łapie, to buffy lecą w nic. Także cóż. Ahri, słuchajcie, niestety dalej pozostaje z tymi samymi statystykami. Ja bym tutaj był bardzo chętny zobaczyć 3 punkty zdrowia, bo to jest główny problem Ahri. I dlatego kiedyś była grywana i teraz przestała być grywana, bo ją po prostu bardzo łatwo można się pozbyć. Wycofanie miało miejsce w solidnych taliach, dlatego przywracamy jej nieco mocy. Nie uważam, że to jest przywrócenie mocy. Mocą byłoby tutaj przywrócenie dawnych statystyk. To jest natomiast przyspieszenie. Przyspieszenie. Nie wiem, czy mimo wszystko to pomoże, ale zobaczymy. Tutaj, jeżeli chodzi o na ścieżce bohaterów teamu, mógł czasami osiągnąć poziom drugi bez żadnych grzybów w talii wroga. Zmiana ta sprawi, że w takich przypadkach będzie nieco przydatniejszy. Po prostu chodzi o to, że tutaj mamy podkłada co najmniej 5 grzybeczków. Bo tu to też, jak dobrze pamiętam, to chodziło też o Aram, to jest Freljordu, nie? To jest duża zmiana. To jest już duża zmiana, faktycznie, i starcie tytanów jest ok, tylko pamiętajcie, że przy zagraniu, czyli jeżeli to przywołacie, to nie zadziała, musi to być zagranie, ale wskrzeszenie tutaj najsilniejszego poległego sojusznika, na przykład takiego sojusznika, czyli także bohatera, działa to z woli misiem. No to już jest ok. Także bardzo fajna zmiana. Tu jestem kompletnie zaskoczony, bo od teraz ta karta zamiast uleczyć sojusznika, potrafi uleczyć wszystkich sojuszników i wzmocnić ich, słuchajcie, siłę do poziomu równego ich zdrowiu. Bardzo fajna zmiana. Tutaj jeszcze bardziej przyspiesza lokację za 2. 7, 4, 8, 5 i ta karta, powiedzmy, że jakoś się broni, bo zauważcie, że w porównaniu do Divy, która nie miała nic, ta karta chociaż kogoś ściągnie, tak? Wyobraźcie sobie, że przeciwnik ma kartę 1-1, albo ma jakiegoś niesamowitego blokera, my możemy ją ściągnąć i jeszcze zawsze jakaś nadwyżka poleci. Tymczasem Diva, do cholery jasnej, ma statystyki 8-5 i nic więcej. Przypominam, że to jest ogromny nerf dla karty, która przywołuje tytaniczne jednostki, ale Ale Riot wie lepiej. Kolejna, Tytani, tak, tutaj nie trzeba nic mówić. Przypominam, że to jest akurat ok, bo jeżeli uda wam się wcześniej zagrać, bo przypominam, że istnieje runa, która przyspiesza, że tak powiem, rzucenie tej karty na stół, jest ok. Jest ok, bo możecie sobie wzmocnić niesamowicie talię. I to jest ok. W teorii, tak, możecie wyczyścić wcześniej przeciwnika stół, ale żeby to było możliwe, musicie jeszcze zagrać 6 zaklęć. Także powiedzmy, że zrozumieliście moją irytację. Karta bardzo rzadko spotykana, też pod wycofanie. Zobaczcie wycofanie po raz kolejny. 4-2. Nie wiem, czy to jej pozwoli wrócić, bo to dalej mało, słabo. Zmniejszamy, słuchajcie, koszt do 9. Nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób pomoże, ale niech będzie gro. Chociaż z chomikiem i z Zaun, który jeszcze bardziej zmniejsza koszt, może, kto wie. Koszt 3 na 2 to jest bardzo ciekawa zmiana i jestem ciekaw, czy przeciwnicy faktycznie, przeciwnicy, w ogóle gracze, skorzystają teraz z tej karty, bo to jest bardzo ciekawa zmiana. Aż mnie, kurczę, tutaj zastanawia to, naprawdę. Chociaż tutaj moi widzowie słusznie zauważyli, że teraz są odkrywcy, także bardzo łatwo się też, można powiedzieć w teorii, pozbyć tej karty. Widziałem, jak Riot długo się zastanawiał nad tym, jak naprawić tę kartę, bo jak wiecie, ona była przez bardzo długi czas niegrywalna, więc postanowili dodać jej zuchwałość i ta zuchwałość może być faktycznie ciekawa. Skupienie na błyskawiczne, teraz ta karta może być grana w Shurimie, bardzo fajnie, bo możecie wchodzić w fajne wymiany i zagrać to błyskawicznie, to jest dobra zmiana. To jest zmiana, bardzo mi się podobał pewien komentarz mojego widza, to jest nerf buff. Nerf, dlatego że nie mamy zmiażdżenia, czyli nie mamy jednostki, która potencjalnie 5 punktów ataku i zmiażdżenia, a gramy tutaj takiego troszeczkę combo deck z odrzucaniem, więc czasem te 5 punktów robiło robotę. Ja sam w ogóle bardzo lubiłem tę kartę. Teraz mamy wyzwanie, czyli nerf, bo nie mamy już potężnego ataku, ale możemy ściągnąć kartę, która nam przeszkadza, także ja bym nie nazwał tego takim pewnym buffem, tylko czymś neutralnym. Zmianka, żeby tutaj lepiej ta karta sobie radziła, tak żeby tu ona przeżyła, chociaż powiem wam szczerze, że widziałem tylko raz i tak udało się ją bardzo fajnie wybuffować mojemu przeciwnikowi. Koniec końców gra i tak przegrał. Do cholery jasnej, znowu tytaniczni woli miś i faktycznie po co wam to? Stwórz karty nie macie jak przyspieszyć. Nie macie takiej idealnej karty dla woli misia tytanicznej, która pozwoliłaby wam jakoś fajnie, umiejętnie użyć wieki w okamgnieniu. Nie macie tego. Więc stracicie wiele fenomenalnych innych kart tytanicznych na coś takiego, na ramię zegara.
Cringe. 6-4 buffik, żeby tutaj w końcu, słuchajcie, jakoś uruchomić tego Berserkera. Ja myślę, że sytuacja byłaby cudowna, gdyby ta karta kosztowała 5 i została te same statystyki i wtedy moglibyśmy rozmawiać. Kolejny buffik dla Deepa. Bardzo mocny zresztą, bo ta karta lubi tankować, a teraz potrafi jeszcze bardziej tankować. Przypominam, że jeżeli uda wam się spełnić warunek głębokości, to otrzyma jeszcze buffa dodatkowego. Także jestem zaskoczony. Tu chodzi o zamiennik Kane'a z tym szybkim atakiem. Bardzo fajna zmiana, mniej zużywamy punktów, 3 jest ok. Wracają powiedzmy mini Yordle do gry. Fajny buffik, bo ta karta często umierała w drugiej rundzie, a teraz jest większa szansa, że ona zadziała i zobaczcie, że gdy przywoła silnego Yordla, przyznajemy mu 1-0. Fajne, naprawdę fajne. Bardzo dobra zmiana. Nie jestem Yordlem, już jestem Yordlem, moi drodzy, buffiki lecą, tak, inne rzeczy, także można grać w deku pod Yordle. Z powolnego na skupienie, moi drodzy, więc możecie szybko natychmiastowo zagrać i poszukać, dobrać właściwie jakąś kartę. Także fajne, dobre, mocne. Pojawiły się nowe skiny. Jest to Twisted Fate, jest to Gangplank, Gwiezdna Wędrówka. Pojawia się Aurelion na ścieżce bohaterów. Tutaj macie informacje na temat rywalizacji. Jak widzicie, o mistrzostwach coraz więcej informacji. A ścieżka bohaterów to największe zaskoczenie, bo moi drodzy, pojawia się Aurelion, który jest pierwszym bohaterem czterech gwiazdek, którego możecie odblokować pod pewnymi warunkami. Dlatego, że słuchajcie, żeby go odblokować, możemy poświęcić określone fragmenty bohaterów, bo dzikie fragmenty w jego przypadku nie mają zastosowania. Natomiast fragmenty Aureliona możemy zdobywać w comiesięcznych wyzwaniach lub po prostu zakupić go w ramach zestawu kosmetycznego. Strona comiesięcznych wyzwań zostanie odświeżona po wprowadzeniu patcha, ale nagród nie będzie można zdobyć przed 1 listopada. Relikty doczekały się, zobaczcie tutaj rzeczy. Zostawiam wam tutaj, żebyście mogli sobie pauzę zrobić. No bo ja nie uważam się za jakiegoś specjalistę, jeżeli chodzi o ścieżkę. Tutaj załamanie firmamentu, czyli naszego Aurelionika. Moi drodzy, zobaczmy na szybko. Gdy zagrasz stworzoną kartę, zmniejsz koszt sojuszniczych bohaterów o jeden gdziekolwiek są, bardzo mocne. Gdy zagrasz natomiast bohatera, awansuj go na wyższy poziom. Nie musisz dziękować. Mocne. Kosmiczny Stwórca, 1 punkt many na początku. Wszystkie twoje stworzone karty łaskawie obdarzę rzadkim lub epickim przedmiotem. Mocne. Gdy zagrasz stworzoną kartę, zmniejsz koszt sojuszniczych bohaterów o 2, gdziekolwiek są. Gdy zagrasz bohatera, awansuj go na wyższy poziom. Mocne. No i na koniec, kiedy zagrasz jednostkę, podwój jej statystyki, jeśli to Aurelion Sol, sprowadź, załamanie firmamentu, czyli bardzo mocne obrażenia, ogromne obrażenia, zupełnie za darmo. No, to jest bohater, nie? To jest bohater.
Różne, tutaj jak widzicie dalej informacja na temat Aureliona, tak. Jeżeli chodzi o pokonanie światowej potęgi, 1000 gwiezdnego pyłu. Także gwiezdny pył wtedy możecie odebrać, jeżeli go pokonaliście po zalogowaniu. Dodali jeszcze, słuchajcie, nagrodę za pierwsze ukończenie bezpośrednio w przygodzie, dzięki czemu przyszli gracze otrzymają automatycznie po pierwszym pomyślnym ukończeniu przygody. Zwiększono limit poziomu legendy do 50, ilość doświadczenia potrzebna do osiągnięcia poziomów 30-50 jest taka sama na każdym poziomie. Największa, słuchajcie, rewelacja, która jest naprawdę nietypowa, to jest, słuchajcie, pewna rzecz. Mam nadzieję, że wy słyszycie dźwięk, bo ja mam wyłączone słuchawki. Moi drodzy, tutaj kończy się rozgrywka i zobaczcie, co teraz was tutaj czeka po zakończeniu gry. Moi drodzy, coś takiego. Co tutaj możecie zrobić? Ano, możecie przede wszystkim sprawdzić, co też przeciwnik tutaj miał za rzeczy, ile gierka trwała, czy przegraliśmy, czy wygraliśmy i zinspektować deck swój oraz przeciwnika oraz dodać go do znajomych. I szybko, natychmiastowo wam pokażę, jesteście w stanie sobie importować ten deck. Także bardzo fajna sprawa. Jak dobrze pamiętam, tutaj jeszcze pokazują ten import. SI. Kliknijcie na ikonę przeciwnika, by wyświetlić profil gracza i wysłać zaproszenie do znajomych. Możecie wyświetlić talię swojego przeciwnika, importować ją, kliknij zagraj ponownie, aby ponownie wejść do kolejki w tym samym trybie gry. Przycisk kupowania talii, nowy przycisk zupełnie, dzięki niemu możecie natychmiastowo kupić wszystkie karty, których wam brakuje. I no i naprawiono błędy, ja tutaj typowo teraz to zostawiam. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o zmiany kart, uważam, że to jest jeden z najgorszych patchy ostatnich miesięcy, po prostu nie będę się tutaj gryzł w język. Wiele zmian nie rozumiem, wiele zmian uważam za durnowatych. Plus jest jednak taki, że moi drodzy, te pozostałe rzeczy, jak na przykład Aurelion, faktycznie, tak jak obiecali Rioterzy, inwestują swój czas i pieniądze w ścieżkę i myślę, że to jest całkiem fajny kierunek. Brakuje mi dalej historii gier w grze, bo ta wzmianka YouTube'owa, filmikowa, no dla mnie to jest takie nawiązanie, moi drodzy, jakby historia miała się niebawem w grze pojawić. I gdyby ta historia w grze się pojawiła, tak jak w Lidze w Legend, ja byłbym naprawdę zadowolony, bo tak możecie tylko sprawdzać na pewnych stronach internetowych. I co? Dajcie znać, co wy uważacie na temat najnowszego patcha. Nagadałem się dzisiaj sporo, ale to też, nie oszukujmy się, był ogromny patch i cieszę się, że był taki ogromny. Nie cieszę się ze zmian, które w nim się pojawiły. Do następnego, trzymajcie się. Jo.